Hej, witajcie w nowym filmie na tym kanale. Ym, to jest kolejny, kolejna część serii Miasto. Ym, <clears throat> yy, jeszcze przed odcinkiem powiem, y, niedługo będzie y, ten Emeril też y, z nami. Nie wiem, czy w tym odcinku nawet nie dołączy. Ym, no, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Lecimy z filmem. Okej, dobra, więc wchodzimy na serwer. No i patrzcie, trochę się tutaj zmieniło, nie? Jakby lagi lekkie, lekkie. O, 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 dobra. No lekkie lagi, ale to przepraszam. Okej. Przepraszam za te lagi, ale po prostu to nie moja wina. O, już nie ma. Tylko, tylko wina mojego komputera, oczywiście. Z najnowszym profesorem. Procesorem, nie profesorem, co ja gadam. Okej, dobra i chyba tak, nie? Dobra. Mam taką wizję, zobaczcie, że pod tym będzie jeszcze pociąg jechał. Żeby cię od razu to też będzie y, taka stacja y, metra. Y, to chyba się tak profesjonalnie nazywa, nie? Y, World Edita wgrałem w ogóle. Dobra, to jest... Może nawet teraz y, ten, może nawet tutaj y, Emeril dołączył. Mm, dołączy. Co ja tam mam? Ja. Aż sobie tutaj, bo nie widziałem komendy, bo miałem tej podgląd ogólnie. O. Ym, set white concrete. No dobra. Dobra.
Pierwszą pozycję. Drugą pozycję. Ją, ją, ją. Okej. Okay. Tutaj um, dajmy tak tutaj. Um, copy. Tylko to zaczęłam przypominać lekko miasto. Tutaj budowałem trzy wieżowce. Wcale nie skopiowałem jeden i nie ten. Mm, pastę, pastę, pastę. W ogóle będę mógł zrobić poradnik WorldEdita, jakby ktoś chciał, chociaż już nie wiem, bo możecie sobie obejrzeć u innych youtuberów i to tak samo jest. Pasta, pasta, pasta. Mm. Undo. Undo. Pasta. No. Dobrze. No co? Aha, dobra. Nieważne, chyba. Sekunda.
Okej. Jakby trzeba to tak zrobić. Pierwszą, drugą, zero. Może to tak zrobimy. Hmm, tak będzie lepiej. Halo? Jakby... Halo? Co jest? No. Halo? No. Nie set zero, set white concrete. Chwila. Y, Emeril nie będzie słychać, ale będzie na tym. Dzwonię do Emerila.
No nie, chyba nie odbiera. No nie odbiera. To yy, w blokach użytkowych jest chyba to, tak. Aki. Hmm. Tutaj zróbmy takie coś. Później się z, w jakimś innym odcinku, nie w tym. Zajmiemy się zajmiemy się jakby budowaniem budynków w środku. O. Ciągle mi coś przychodzi. Eee... Chcę, chcę tutaj zbudować jakiś ten, jakiś blok. Hmm. Może gdzieś tutaj, tutaj tak myślę. O. Hej.
Halo?
Halo. Yy, możesz grać? Możesz grać?
No,
Bo nagrywam odcinek. Nagrywam odcinek z miasta, więc wbij na serwer miasta, jak możesz.
no bo ja też właśnie chciałam nagrywać dzisiaj.
Okej, to yy, ten, nie? Ja, ja tutaj nagrywam filmik. Dokończyłem lotnisko. Fajnie wyszło nawet.
Okej.
Jak wbijesz, to super, nie? Zbudowałem jeszcze jakieś tam bloki tutaj, zbudowałem, wiesz. Troszeczkę ulepszyłem twój ten, twój mm, blok McDonalda zbudowałem, wiesz. Dobra. Dołączaj. W ogóle jak fajnie, że World Edita wgrałem, bo teraz nie trzeba się męczyć z tym. Black...
No czy...
No, z budowaniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pierwsza pozycja. No właśnie buduję mia- ten, właśnie buduję drogę. I tak dajmy na to gdzieś tutaj druga pozycja. Druga pozycja. Set, nie... Ym...